Drodzy bracia i siostry, pod koniec pierwszego czytania słyszymy echo tej katastrofy, która dokonała się u zarania ludzkości w raju, kiedy człowiek uwierzył w katechezę złego ducha, że Bóg nie jest miłością, że Bóg opuszcza człowieka, że nim się nie zajmuje, że co więcej, zabiera mu to, co mu wcześniej dał, zabiera mu wolność. I tak przez wieki funkcjonuje ten świat, także dziś to słyszymy. Te słowa, które słyszeliśmy pod koniec pierwszego czytania, mówił Syjon: Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Jakże często te słowa pojawiają się i teraz także u ludzi pobożnych, kiedy przychodzą bardzo trudne wydarzenia w ich życiu, kiedy doświadczają krzyża. Te słowa, chociaż mówi je Syjon, nie pochodzą od Pana Boga. To jest cały czas oszustwo złego ducha, który próbuje nam właśnie to wcisnąć, że jesteśmy sami, że sami sobie musimy radzić, że Bóg nas opuszcza, że Bóg nas nie kocha. I wystarczy, że o jednym wydarzeniu w naszym życiu myślimy, że Bóg nas wtedy opuścił. Już wtedy zły duch może nami bardzo skutecznie manipulować, strasząc nas, że jeśli wtedy Bóg cię opuścił, jeśli wtedy o tobie zapomniał, to skąd wiesz, czy nie opuści cię znowu za chwilę? A więc nie licz na Niego, licz na siebie, na swoje siły. To kłamstwo złego ducha, które sprawia, że człowiek potem przegrywa z nim i w gruncie rzeczy przegrywa także swoje życie. Prorok, czy Bóg przez proroka odpowiada na te słowa Syjonu, na te słowa jakże wielu ludzi. Czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Gdybyśmy wzięli tekst oryginalny hebrajski, zobaczylibyśmy, że tam nie ma mowy o niemowlęciu. Tam jest mowa o tym, czy może niewiasta zapomnieć o dziecku, które karmi, To jest bardzo ważna różnica. Niemowlę. Owszem, dziecko, które jest niemowlęciem, jest również karmione, ale tekst oryginalny podkreśla właśnie to, że chodzi o matkę, niewiastę, która karmi swoje dziecko. Każda matka, która karmiła swoje dziecko, wie, że nie można i to z racji fizjologicznych zapomnieć o swoim dziecku, które karmi, bo jej organizm, nawet gdyby zapomniała, to jej organizm jej o tym przypomni. I mówi dalej prorok, nawet gdyby ona zapomniała, co jest niemożliwe, nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. I gdybyśmy czytali dalej ten, ten tekst, przeczytalibyśmy słowa, które są niezwykle cenne, zwłaszcza dla ojców Kościoła. Popatrz, na moich rękach mam Cię wypisanym. I ojcowie Kościoła ten werset będą tłumaczyć przebitymi dłońmi czy nadgarstkami Jezusa Chrystusa, przebitymi na gwoźdźmi, aby pokazać miłość Boga. Miłość Boga. Będą też mówić o tym dialogu, który toczy się między Jezusem a Ojcem w miłosierdziu Bożym. Ojcze, zobacz, ja za Niego umarłem, ja za nią umarłem. Pokazuje Jezus swoje chwalebne rany. I w Ewangelii widzimy, jak Pan Jezus objawia, jak próbuje objawić swoim przeciwnikom naturę Boga, swoją jedność z Ojcem, czego oni przyjąć nie mogą, bo czerpią swoje bezpieczeństwo z zachowywania prawa swoiście pojętego, tak jak oni je rozumieli. Nie z miłości Boga, nie z tego, który nigdy nie zapomina, który nawet gdyby matka zapomniała, pamięta o nas. Nie to jest źródłem ich bezpieczeństwa. Źródło ich bezpieczeństwa jakby tkwiło w nich samych, w ich woli, w ich wysiłku zachowywania prawa. I dlatego z tego punktu widzenia prawa swoiście pojętego osądzają Jezusa. Dziś w tej Ewangelii rozpoczyna się dialog, który będzie trwał przez kolejne dni Jezusa właśnie z Żydami, z faryzeuszami.
i który znajdzie swój wyraz najmocniejszy, kiedy Jezus im powie, czego niestety nie usłyszymy w tych Ewangeliach, bo ten werset jest usunięty z czytań mszalnych. Usłyszymy niesamowicie mocne słowa Jezusa, gdy Żydzi będą twierdzić, mamy Abrahama za ojca, a potem powiedzą, Bóg jest naszym ojcem. Jezus im odpowie, wy macie diabła za ojca i pełnicie czyny waszego ojca, usiłujecie mnie zabić. Jesteście zamknięci na to, co ja wam przynoszę, na, na miłość Pana Boga. Bo tym, który jest zamknięty i zamyka nas na miłość Pana Boga, to zły duch. Używając bardzo przemyślnie, tak jak i w ich przypadku, nierzadko tego, co nazywamy religijnością, bo jest też prawdziwa religijność, ta, która otwiera nas na Boga i która, jak powie święty Paweł, przynosi nam usprawiedliwienie przez wiarę, przez wiarę w miłość Boga, przez ufność, przez zawierzenie Jego miłosierdziu. Ale jest też ta religijność fałszywa, ta religijność, która w gruncie rzeczy zamyka na Boga, bo chce sama sobie stworzyć poczucie bezpieczeństwa, sama sobie chce stworzyć zbawienie, co jest niemożliwe, bo zbawienie przychodzi tylko od Pana, przychodzi z Jego miłości, przychodzi z tej miłości większej niż wszelka inna, większa, większej niż, niż nawet ta najpiękniejsza miłość, jaką można poznać na ziemi wśród ludzi, a którą jest, myślę, miłość, miłość macierzyńska. Przychodzimy dziś do Pana, aby właśnie na tę miłość się otwierać, wpatrzeni w te przebite dłonie Jezusa Chrystusa, gdzie wypisane jest nasze imię, gdzie jesteśmy my wypisani, bo też dla nas umarł i dla nas zmartwychwstał, abyśmy życie mieli, aby nas wyrwać ze wszystkich sytuacji śmierci, beznadziei, bez sensu, aby dać nam Boże życie, życie wieczne. Amen.